Siema, tu Skate.
I Tarzan. I zapraszamy do drugiego.
Witamy w drugim odcinku. Kliknijmy w Minecraft.
Jak obiecaliśmy, to jest co tydzień.
Dobra.
Co tak sterczysz?
Bo lubię. Dobra, więc tak. Tarzan będzie dzisiaj zbierał w kopalni, a ja pójdę zbierać surowce na domek.
Ej, wiesz co wymyśliłem?
Dobra, więc daj mi trochę żelaza.
Ej, zaczekaj. A co chcesz zrobić?
No, topór.
No to ma.
3. O, dobra.
Ej, co nie, ja wczoraj jechałem sobie na Żoliborz i coś takiego myślę, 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 myślę i wymyśliłem. Żulibusz.
A, czekaj, znasz... A nie do... Czekaj, nie.
Ja i tam.
Znasz A nie dojeb?
Nie.
A co przeczytaj od nazwiska imienia. Creeper! Uciekaj!
Ja go umiem pokonać. Żartowałem. Ale umiem. Będziemy mieli pro. Mówiłem? Co tego doświadczenia? Jak widziałem na poprzednim odcinku, znalazłem złoto. Sam go oglądałem. Sobie je wydobędę, jeżeli się nie obrażę.
Dobra, pamiętasz, diaksy gdzieś znalazłeś. Idź te diaksy wyszukaj.
Nie, to był redstone i lapis lazuli.
O, to redstone'a weź pozbieraj, bo lampy zrobimy.
Wtedy a tyle, że jeszcze trzeba ten, wiesz co znaleźć.
Co?
Jest lapis lazuli, już znalazłem, ten co, o nawet dwa.
Ale żeś te schody zrobił.
Tyle, że mam 12 lapis lazuli.
Kurde, kościotrup gdzieś mi tu wali. A! Jezu,
Jaki krzyk.
Pomóż! Pomóż szybko!
Gdzie jesteś?
Kurde! Zabił mnie.
A mnie zaraz creeper zabije. No. Prawie. Nawet pochodni nie mam. Ciekawe jak ja tutaj będę chodził. Wiesz co, mogę ci pomóc robić domek?
O kurde, ile ich tu jest.
Bo mi się nie uda tutaj. Ja mogę jedynie jeszcze redstone wydobyć, chociaż spróbować. No nie.
No kurde, ile ich tu jest?
Jest! Diament!
Ja...
Ej, mam diamenta, mam diamenta!
Mam problemy, mam problemy. Weź tu do mnie chodź i pozabijaj te wszystkie potwory.
A jakie, a ja... Diamenta widzę, teraz mi tam cicho być. Nie, jeden do lawy wpadł. Więc tak, na razie mam 3 złota, 3 diamenty i 2 węgla.
Myszku.
A, i 12 lapis lazuli. No nie, jeszcze to kościotrup mnie napiernicza.
Wyjdę se górą.
A jest noc czy dzień?
Dzień. Ale mi się zbugowało.
O kurde. O kurde, nie, już mnie zabiją, a ja mam diaksy. Wrócę tu zaraz. Ja tu wrócę.
Wiesz, ile tu ich jest?
No i super, miałem diaksy.
Przy samym wejściu co najmniej 5 creeperów.
Gdzie? Idź zobaczyć. Bo ci nie wierzę coś. Gdzie ty jesteś?
Ja próbuję się wykopać na powierzchnię.
O, o!
Ła! Zombie! Uciekaj stąd.
A, sorry, jeżeli tydzień temu coś tak mi szurało jakby w głosie, no to przepraszam, bo to mi mikrofon trochę napierniczył. Ale sorry, wszystkie dzieci, co mnie oglądały, choć mieliśmy tak mało wyświetleń, że niepotrzebnie chyba robimy teraz ten odcinek,
Nie przesadzaj.
bo nikt nas nie oglądał.
Jak nie?
Jeżeli...
40 ileś wyświetleń mamy.
Tak, z tego ja 12 razy oglądałem.
<laughs> Ale liczy się jako jeden raz.
No, to dużo mamy wyświetleń.
Kurde, noc zaraz będzie. Idę pozbierać
Nie mamy diaksów. Jestem very happy. Chyba coś nam zjadło diaksy.
Idę szukać owieczek, żeby łóżka zrobić.
A ja mam łóżko chyba. Nie, nie mam łóżka. Tak skromniutko. W końcu się to żelazo przydało. Ustaliliśmy z tym, ze skate'em, że ja będę od lapisu i od złota i od żelaza.
Dzisiaj jesteś od wszystkiego. Ja zbieram materiały na domek.
Ale wiesz, jakby co, to ja dzisiaj ci też pomagam domek budować, bo ja nie będę ciągle w jaskini ginął, no nie?
W tym odcinku jeszcze będziemy zbierać materiały. Dopiero w następnym będziemy robić ten dom.
Co ty chcesz?
Dżungla!
No wow.
Krowa!
Ale podnieta.
Creeper!
No to jeszcze większa.
<laughs> Nie, żartowałem. Ty, chodź, co zrobimy domek na drzewie.
No ja też miałem taki pomysł, ale...
Kurde, coś mi się laguje.
A i ja chciałem teraz powiedzieć, bo wymyśliłem właśnie, że możecie, jeżeli chcecie, wysyłać, możecie robić escape'y, my chętnie będziemy je przechodzić. Jeżeli będą łatwe.
Bo my nie lubimy, ostrzegamy, nienawidzimy tych, jak to się nazywa? Parkurów. O, nienawidzimy parkurów.
Szczególnie ja, bo mi się tnie zawsze. Jak chcę przejść na parkura.
No właśnie. Chcieliśmy wam zrobić z okazji moich imienin escape'a, no ale sorry, nie wyszło. Przepraszam was, ale sora, nie nasza wina. Tylko wina kompa.
Nie nasza. To nie nasza wina. To tylko Tarzana.
I bądź tam cicho.
Masz łóżko czy nie?
Nie.
To czekaj, zaraz ci pozbieram materiał. O kurde, pająk creeper obok siebie.
Dobra. Ja idę do ciebie, ja chcę się z tobą pobawić w zbieranie materiałów na domek.
No to zbieraj na...
Bo ja mam...
Ty zbieraj lepiej węgiel i takie inne rzeczy tam.
Ja idę... Nie, ty byłeś od węgla.
Dobre tam.
No i super, jeszcze creeper nam tu wybuchł.
Super. Pająk i creeper do mnie idą.
No, to jesteś very happy pewnie.
Uciekam, gdzie pieprz rośnie. O kurde, kość.
Niedługo wydobędziemy, jak... Bo mam teraz te 3 diaksy, zrobimy albo kilof, albo sikierkę, choć dla mnie sikierka to by było strata diaksów.
Dobra, ja się wkopuję w ziemię.
Jest noc?
No, już od dawna.
A nie masz przypadkiem tego? Nie masz.
Mam tylko jedno łóżko.
No to idź spać, ja na chwilę wyjdę. Nie wiem, zabuduj się jakoś w dircie, nie wiem. Zrób tak, bo ja zaraz tu zginę, bo wyszedłem na powietrze. Już? Możesz?
Czekaj.
Napisz mi, kiedy śpisz już.
Ci powiem, po co mam pisać. Śpię.
Dobra. No, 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 no.
Już.
Już? Nic się nie dzieje? Nic, spoko jest, spoko, loko. Ja se łóżko zrobię. O, akurat chyba dwie, bo taka owca była żyd.
I jak ci brakuje jednej wełny, to ja mam. Mam jedną wełnę.
A ja cię widzę.
Ile masz wełny? Ła!
Ja dwie, ale idę to sobie pozbierać, bo mam noży.
To chodź, ja mam jedną wełnę dla ciebie.
A ja już mam, sorry.
Masz nożyczki? Skąd?
Zrobimy dywan.
Daj mi jedną, to...
Zrobić ci?
No, możesz zrobić.
To chodź do mnie.
I trzeba żarcie trochę. Masz może mieczyk dla mnie?
Masz. Jaki?
O! Enderman, Enderman.
Masz, chodź ci dam je. No chodź tu, dam ci nożyczki.
Enderman, Pająk za tobą!
Ale oni nie gryzą. Ja idę robić domek na drzewie, mam to gdzieś. Ja jestem Tarzan.
Co się patrzysz?
Ja jestem Tarzan, ja śpię na drzewie.
On się na mnie patrzy.
Mam 7 zgniłego mięsa.
Fajnie, mam od krowy mięsko. Pająk się na mnie patrzy.
Pewnie sobie myśli, jaki ty jesteś szpetny.
Odezwał się. Ty, on za mną idzie.
Bo cię lubi. O, ja znalazłem dynię, ale tylko dla mnie. Bo jestem Żydem.
A nie.
Krowa mi dynię zebrała. Zaraz te Halloween będziemy robić. Gdzie ty jesteś?
Znaczy ten. Drewno sobie rąbię.
Gdzie? W jakim miejscu?
Bo ja wiem. Gdzieś tam w pobliżu.
Ja cię nie widzę chyba nigdzie. Tepam się.
Nie tepaj się pan.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No i dobrze, zbieraj materiały sobie osobno.
Muszę cię znaleźć. Ale ja chcę cię znaleźć, chcę ci coś pokazać.
No to szukaj mnie, chodź. Poszukaj takiego małego laska. Znaczy nawet nie laska, kilka brzus i
Widzę cię. Ua! No cześć.
Ty, jak ci ja zaraz walnę.
Au! Taki hardcore myślisz? Czekaj, muszę to zdjąć. Taki myślisz hardcore? Raz, dwa.
Synek! O ty, jak cię zaraz zbanuję.
Tak, nie zdziw się. O kurde, nie mieszczą mi się rzeczy. Chodź tu.
Zaraz cię zbanuję.
Uważaj, bo...
Tak? Założysz się?
Nie, nie chcę. Ja nie wiem, jakie były twoje rzeczy. Jabłuszko było twoje, to było twoje. Chyba wełna była twoja. Ile miałeś wełny? Nie.
Jedną.
No to jedną ci tam daję. No to chodź tu.
Czekaj, nie widzę cię.
O, tutaj jesteś.
Człowieku!
Tu będzie przerwa.
Nie będzie żadnych przerw, ja nie robię żadnych przerw.
Dobra. Ja idę robić domek jakiś prowizoryczny.
Tym razem nie będziesz miał admina.
Czemu?
Bo używasz komend.
Bo Żydem jesteś. Ej, weź mnie nie bij.
Nie bije. Drzewo bije.
Jakoś. Jak możesz? Zaraz mnie wywali. Dasz mi może dwa drewna?
Po co?
Bo chcę skrzynkę zrobić. A nie, mam, dobra, spoko.
A wziąłeś wszystko z tamtej skrzynki tej kopalni?
Creeper ją zniszczył. Creeper ją zniszczył.
I co z rzeczami?
Mam. Dobra. Idę rąbać. Daj mi jednego bewsztyka.
Zaraz.
Czekaj.
Co ty tak włazisz i wyłazisz?
Bo mi się Minecraft tnie. O Jezu, strasznie mało tych wyświetleń. Musimy JJ Jokera zaprosić na serwera.
A w ogóle już wyzdrowiał, czy jeszcze nie?
Nie, czy jest chory. Zauważyłeś, że żadnych odcinków nie robi. Jeszcze on chodzi na studia, ma pracę, to wiesz. W imieniny nakręcam odcinek, jakbym nie miał co robić. Bo nie mam co robić.
Telewizję oglądać.
Już oglądałem. Ktoś tam odpadł w bitwie na głosy i nawet nie słuchałem kto. Jak chcecie, to wysyłajcie mapki Escape. Chyba Skate też się zgodzi, że będziemy grać, prawda, Skate?
Już mówiłeś o tym.
Wiem, ale powtarzam, żeby sobie przypomnieli.
Dobra. Już teraz kończymy ten odcinek. Zaraz po tym odcinku nakręcamy następny. Więc cześć.
To już.